Hej, z tej strony Draconager i witam was w recenzji lalki My Little Pony Film Land and Sea Fashion Styles Rarity, którą to lalkę zakupiłem dzisiaj w Pepco w cenie piętnastu złotych, a z tego co się orientuję normalnie kosztuje ona około trzydziestu, więc myślę, że jest to bardzo dobra cena. Trafiło się <laughs> ślepemu kucykowi siano, by tak rzec. I cóż, jak to się prezentuje? Od przodu mamy tak, logo, pasek z postaciami, e, ograniczenie wiekowe, instrukcję użytku, okienko, w którym widać naszego kucyka. Taki oto ładny, rys-, bardzo ładny nadrysunek z Rarity w tym, w tym filmowym stylu. Jakieś takie to jest bardzo takie <laughs> urocze. Nazwę serii y, po angielsku, to chyba jest y, francuskie, jak się nie mylę. No tu po niemiecku. Land und Seapony Modespaß. I kolejne słowo, które brzmi jak nazwa karabinu. Za to kocham język niemiecki. E, Mamy e, imię postaci, jakby ktoś nie wiedział, e, co kupuje. <laughs> Logo Hasbro, a jakże. Od jednego boku mamy taki oto rysunek z Rarity w formie kucyka morskiego. Czasem nazywa się to syrenką, chociaż syreny to były w Rainbow Rocks, to było trochę co innego. Tutaj mamy ten sam rysunek. Mamy też jakąś naklejkę, czy coś w ten deseń, jakąś taką pustą. Dziwne. A, mamy też oczywiście logo, które wi-, wypiło Red Bulla i dostało skrzydeł. Tu widać tylko ostrzeżenia, nic ciekawego. No i tak, postaci, logo, napis She's dressed to impress as a land and sea pony, czyli po naszemu z grubsza jest ubrana tak, by imponować zarówno jako kucyk lądowy, jak i morski. O, jest cena, y, piętnaście złotych, no bez jednego grosza, ale kto by się tam przejmował. I tu jest coś takiego, patrzcie. Po polsku M L P kucykowa przemiana, a w reszcie języków jest to po prostu zabawka. Tak, patrzyłem w tłumaczu Google'a, te słowa to po prostu y, zabawka w różnym języku. No i przychodzi taki ktoś z zagranicy, y, patrzy, ma, widzi coś takiego, no nie? Patrzy z tyłu i w jego języku jest tylko napisane zabawka i nie wie, co to jest. Wiem, przesadzam, jak zwykle. Ostrzeżenia. Yy, ponownie jest to niejadalne i znowu chyba będę bardzo głodny. <laughs> Oczywiście Made in China, logo Hasbro, jest gites. A, i jeszcze oczywiście ekwestriański order zajebistości! A jakże? No co ty, chciałeś bez czegoś takiego? Co ty się z choinki urwałeś? Dobra, wiem, że to jest po prostu taki jakby znaczek oryginalności. Raz widać logo, raz Twilight Sparkle. Ciekawy efekt. Dobra, baju, baju w Dubaju, czy innym Canterlocie. Zabierzmy się za rozpakowanie w końcu. No i żeby nie uszkodzić pudełka. To siostra będzie zła, że jak uszkodzę Rarity tą nadrukowaną.
Właśnie kupiłem to dla mojej młodszej siostry. Była jeszcze Applejack, ale uznałem, że kupię to <laughs> mojej młodszej siostrze. Na pewno się ucieszy. Zobaczcie, jest tu jeszcze taśma. Um, czekajcie, tutaj już odklejone. Dobra, można już wyciągnąć. No nie do końca chyba jednak. Coś się popsuło. Tutaj jakby tak trzymało. Czy to tak powinno być? Nie jestem pewien. Próbuję to trochę o wypchnąć. Albo po prostu, o, dobra. Odkleić. I powinno już dać radę. Mam taką nadzieję przynajmniej. Chociaż nie idzie to jakoś super łatwo, to nie będę narzekał. Co to jest zabezpieczone jak Fort Knox? No, co ja zrobiłem źle? Czekajcie. Bo tutaj to tak nie za bardzo teraz bym mógł. Chociaż na upartego można i w ten sposób. O, proszę, proszę. Jako tako idzie. A, tu jest taśma, dobra. Patrzcie, no tak to jest schowane, że nawet nie widać. Nie wiem, czy ja się za to dobrze zabieram, szczerze, trochę w to wątpię, ale mniejsza o to. Czekajcie, muszę dobrze, o, wycelować. To nieszczęsne zabezpieczenie na górze jest najgorsze. Poszło! Wreszcie! Brawo! Udało się. Dobra, wyciągnijmy to z tego plastiku. Mam nadzieję, że w miarę dobrze słychać mój głos. No tak, taka instrukcja przyklejona. Nie odczepia się. Wow. O, w zestawie dołączyli torebkę, która jest ostatnim, ostatnim krzykiem, bądź nawet wrzaskiem mody. Oczywiście jest sama Rarity, która też jest zabezpieczona. Bynajmniej nie przede mną. Haha, i co? Czekajcie, gdzieś tu jeszcze jest jakieś zabezpieczenie? Chyba nie. Więc można wyciągnąć. Nie chcę jej powyrywać włosów. Na to trzeba bardzo uważać. A to dziadostwo. Jeszcze tutaj zabezpieczyli. Kurna. I weź to ogarnij. No po prostu. Masakra jakaś. Boże, ile tych zabezpieczeń, ile tego plastiku w ogóle. Kurna, środowisko się psuje. A oni tu kurna takie coś. Noż po prostu niewiarygodne.
A! Prawie byłbym zapomniał o tym, że... Czekajcie, niech no tylko to dobrze zrobię. O, patrzcie, tutaj mamy taką, takie okienko z tej strony, żeby móc sobie... Czekajcie, włożę kucyka na chwileczkę. Strony. Dobra, przyjmijmy, że jest ok. Patrzcie, był w tym plastiku, no nie? I tutaj mamy takie okienko, dzięki któremu możemy sobie pomacać Rarity po dupie, no nie? Fajne, prawda? To było po prostu genialne, ale niestety zepsułem. I to cały ja. Dobra. Wiem, pewnie myślicie sobie, że jestem jakiś nienormalny. Ogólnie syreny niby fajna rzecz, ale ni to zjeść, ni to wyruchać.
Pojebany jakiś.
Dobra, przejdźmy do samej recenzji. No i tak, jest to lalka, czyli mamy tu ruchome części, głowę i przednie kopyta. O, proszę. Głowa się obraca chyba o trzysta sześćdziesiąt stopni. No i skręcony kark. <laughs> Gotowa tragedia. No i to, co jest, myślę, w tej zabawce najważniejsze, to ta oto część, która pozwala zamienić syrenkę. Teraz mam właśnie taką syrenkę. Czekajcie, wezmę trochę, odgarnę włosy. O. I voila. O. I mamy kucyka ziemskiego. O, proszę, widzę, że tylne nogi też są ruchome. Kurna, te włosy są wszędzie. No, co za kłaki. Dobra, spróbuję o, trochę lepiej odgarnąć. O. Aha, czyli tylne kopyta, znaczy nogi też są ruchome. Spoko. Też mamy ogonek oczywiście. Czy Rarity ma tutaj znaczek? O, widzę, że nie ma. Tak, zaglądam jej po... A nie, tu jest, po tej stronie, dobra. Tak, zaglądam jej pod sukienkę. Taki jestem... Ja nie jestem kloperem, ja tylko e, czytam angielską literaturę z zabarwieniem erotycznym. To, to jest co innego. Okej. Widzę, że jest to dość ruchome, bym powiedział. Aczkolwiek tylko w jednej płaszczyźnie. Nie mogę tego za bardzo w moją stronę. W ogóle nie mogę w moją stronę, no chyba że żeby uszkodzić. To zamieńmy na chwilę w syrenkę. Znaczy kucyka morskiego, przepraszam. No i tak. Sama sukienka wygląda moim zdaniem znakomicie. Mamy praktycznie wszędzie jej jakby te diamenty ze znaczka. No, ogólnie spoko. No cóż, twarz powiedzmy, że Rarity wygląda tutaj tak, jakby e, nie wiem, robiła sukienkę z tej takiej holenderskiej pokrzywy. Nie, te twarze ogólnie w tych zabawkach są jakieś takie dziwne, bym powiedział. Takie... Nie wiem, jak to określić. Po prostu takie nieserialowe, czy niefilmowe w tym przypadku.
No ale jak się przymknie oko, czy nawet oboje oczu, to ujdzie. Ma róg, bardzo dobrze. Grzywa chyba kolory się zgadzają, chociaż nie jestem ekspertem. Chociaż czy Rarity ma... Przecież, nie, czekajcie, bo Rarity ma jakby grzywę w dwóch kolorach, ale tak od góry jest w jednym, a pod spodem w drugim. Ciężko jest to tak zrobić, muszę przyznać. No okej. No i teraz pewnie się zastanawiacie, czy to cudeńko pływa. Odpowiedź znajduje się tutaj. Zabawka nie przeznaczona do zabawy w wodzie. Zabawka nie przeznaczona do zabawy w wodzie. Ja przepraszam bardzo, ale co to za jegomość, co nie ma chałupy? Co to za dziewczyna, co nie daje dupy? I co to za kucyk morski, co się utopi w talerzu zupy? Ja nie wiem, co ja mam z głową. Zobaczcie. Już ten wstęp był <laughs> strasznie rozciągnięty, jak gumka w majtkach, a co dopiero taki mój bełkot. Może skupmy się na tej ważniejszej części. Czyli ogólnie wykonanie jest przyzwoite. Zobaczmy, jak to wygląda. Kurczę, mi się tutaj odgięło jeszcze. Ech, te lalki, figurki, inne zabawki. Taka kokardka, która właśnie odpowiada za metamorfozę. Metamorfozę. Ogólnie, okej, tu jest właśnie ta część sukienkowa. Nie wiem, co jest z tymi włosami? One jakieś takie bardzo są upierdliwe, noż. Dobra. Ciężko się to prezentuje. Taka sukienka. I cyk, i pyk. I taki ogonek. Magia, kurwa! Okej, jeśli chodzi o wymiary, to tak, kucyk morski ma około... Muszę jeszcze złapę, złapać ostrość, żeby było widać. No, tak, od twarzy do ogona ma około dziesięć centymetrów, coś koło tego. A tak same nogi to ile mogą mieć? W sensie, jak się... O, taki jest, jak zwykły kucyk. To jest coś około siedmiu. No tak w przybliżeniu plus minus. Dla porównania mam tu jeszcze inną. To, to jest lalko figurka. Nie wiem, ma tylko ruchomą głowę, więc nie wiem, jak to nazwać, szczerze mówiąc. Też Rarity. I to jest z serii All About. I cóż, no twarz ma dość podobną, aczkolwiek wygląda na mniej spizganą, bym powiedział.
Grzywa jest mniej więcej w tym samym kolorze. Chociaż jest bardziej bujna. Nie wiem, czy to od czesania, czy po prostu... Nie, chyba od czesania to jest, ale... Ale mniejsza. Nie, wymiarowo są dość podobne. Aczkolwiek syrenka wygrywa tym, że ma większe zdolności, jeśli chodzi o e, manipulowanie ciałem, że tak to określę. No i jeszcze oczywiście mamy tutaj dwa w jednym. Kucyk lądowy i morski. Tak jest, moi drodzy. Takie cuda teraz sprzedają. Za piętnaście złotych w Pepco. Hm. Niesamowite. Cóż, jeszcze mamy tutaj torebkę, czekajcie. Wyjmę ją z tego plastiku, żeby zobaczyć, jak się prezentuje ten, to akcesorium. Ale to zapakowali, ja pierdzielę. Sami zobaczcie, to jest tak po prostu ciasne. To jest trudno wyjąć, ale dobra, dało radę. Na całe szczęście. Jak cię tu przymocować teraz? Zapewne na kopyto. Coś takiego? Taka torebka jakaś trochę dziwna. Chociaż może ja po prostu się nie znam na modzie, czy coś. <laughs> Jakaś <laughs> bez dna. Jakaś bezdenna, czy może denna w tym przypadku ta torebka jest. Nie, czy tak to powinienem przymocować czegoś inaczej? Jeśli zrobiłem to źle, to mnie możecie poprawić. No, oczywiście jakieś jeszcze cyferki musieli tu wstawić. Mało już oszpeciliście tę lalkę. Właśnie, może przyjrzyjmy się nieco twarzy, bo zauważyłem, że... Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Postaram się jakoś to uchwycić na kamerze. Bo nie, kurczę, nie wiem, czy to będzie widać. Ciężko może być. Nie wiem, czy się w ogóle uda, szczerze. O, nie wiem, czy to tutaj widać, ale ma tutaj przy oku takie... Takie coś, taką... O, patrzcie. Widzicie? Wygląda jak popek. Boże święty, co się jej stało? Ale ją zmasakrowali. Od drugiej strony też ma takie małe pęknięcie. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. To jest naprawdę ciężko uchwycić na e, kamerze telefonu. Ale widzieliście chyba z tamtej strony, no nie? Powinno wystarczyć. No cóż, takie coś z takim czymś. Jeszcze takim czymś.
Cóż, co mogę o tym powiedzieć? Hmm. No generalnie za piętnaście złotych mamy taką jakby podwójną lalkę. Możemy mieć albo Rarity taką e, ziemską, znaczy nie tyle ziemską, co lądową. Kucyk ziemski to jest co innego niż lądowy. E, właśnie w takiej sukience, takiej eleganckiej z kokardą i torebką jeszcze do tego. No i też możemy mieć oczywiście syrenkę, która nie pływa. Wiem, że ciągle mówię syrenka, powinienem mówić kucyk morski. Po prostu jestem tak przyzwyczajony do używania słowa syrena, do postaci, do stworzeń właśnie takich pływających, w sensie do tych może bardziej humanoidalnych. Mniejsza o nazwę. Kto by się tym przejmował? Dobra, innymi słowy, kucyk lądowy, morski, ładna sukienka, torebka. Tylko ta twarz taka trochę nie teges, bym powiedział. No ale ogólnie jak za półtorej dychy to nie jest źle. Myślę, że mogę wam to polecić. Jak znajdziecie swojego ulubionego kucyka, to myślę, że będziecie w miarę zadowoleni. O ile oczywiście nie przeszkadza wam taki oto ryjec. <laughs> No i to chyba tyle. No już powiedziałem o, o czym mogłem. piętnaście złotych. Wydałem na to piętnaście złotych. Nie żałuję. Siostrze się spodoba. No i dobra. W tej recenzji to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.